Cześć Wam, kochane kobiety. Dzisiaj mam dla Was trening na wzmocnienie głębokich mięśni brzucha za pomocą gwizdka. Taki gwizdek nabędziecie u nas. Jest tutaj plusik i minusik narysowany i można zmniejszać i zwiększać opór. Dodatkowo do pierwszych ćwiczeń użyjemy gumę, potem będzie potrzebna piłka do pilatesu, a potem już tylko i wyłącznie mata i gwizdek. Tak więc ten gwizdek nie gwiżdże, ale daje opór i na wdechu, wdech będziemy brać do żeber, do dolnych żeber. Tak wygląda to nasz wdech, gdzie żebra rozsuwają się na zewnątrz. Na wydechu dmuchamy w gwizdek i dzięki temu aktywujemy jeszcze mocniej głębokie mięśnie brzucha. Pierwsze ćwiczenie przed nami. Potrzebujemy gumę, gwizdek wkładam, chwilę nie będę mówić. Trzy powtórzenia. <clears throat> Zrobimy sobie trzy powtórzenia, gdzie ręce będziemy rozsuwać na zewnątrz, potem trzy diagonalnie w jedną i w drugą stronę. I tych serii możesz wykonać sobie trzy w domu. Ja zrobię z Tobą jedną. Lecimy dalej. Chwila przerwy. Zwłaszcza dla tych osób, którym kręci się w głowie, zróbcie sobie parę przerw, dlatego że bardzo mocno się wentylujemy przy tych oddechach i możemy sobie zrobić pomiędzy również przerwę. Nic się nie stanie. Kolejne ćwiczenie przed nami. Teraz wkładam zaraz gwizdek, biorę wdech do żeber, najpierw aktywuję wdech, najpierw aktywuję brzuch, rozciągając taśmę również na zewnątrz i wstaję z krzesełka, czyli robimy sobie przysiady. Okay? Za użyciem gwizdka.
Super! Kolejne ćwiczenie przed nami. Już nie potrzebujemy krzesła ani gumy, za to potrzebujemy piłkę do pilatesu. Najpierw musimy zwrócić uwagę na naszą postawę ciała, czyli jeżeli będziemy stały w tej pozycji i brzuch jest skrócony, to on również nie będzie prawidłowo funkcjonował, a jeżeli stoimy w tej pozycji i mamy dużą lordozę, to teraz jest wydłużony i również nie działa prawidłowo. Tak więc na samym początku <clears throat> zadbamy o naszą postawę ciała, wyrównamy ją fajnie i dopiero później za pomocą gwizdka i za pomocą piłki będziemy aktywować brzuch. Ok? Patrzcie. Bardzo często stoimy w tej pozycji, gdzie nogi są mocno wysunięte do przodu. Musimy podnieść palce stóp do góry. Ciężar ciała skierujemy na pięty, tam ten ciężar zostaje. Palce z powrotem na ziemię, kolana lekko ugięte. Teraz pobujamy sobie miednicą. Kość łonowa do pępka, do lordozy, znowu kość łonowa do pępka, do lordozy i taka pozycja neutralna pomiędzy. Mostek wyciągamy w górę, wydłużamy kręgosłup. Możecie lekko pociągnąć się za włosy, żeby wydłużyć kręgosłup, żeby wiadomo było, jaki ruch wykonać. Teraz bierzemy wdech do żeber, razem z gwizdkiem wydech. Na wydechu staramy się, żeby brzuch się zapadał, plus dodatkowo pchamy obiema rękoma w piłkę. Ok? Próbujemy?
No podczas tego ćwiczenia musicie tylko zwrócić uwagę, czy jak już zbudowałyście sobie tą postawę ciała, czy nagle na sam koniec, zanim wzięliście gwizdek i piłkę, z powrotem nie wróciłyście do pozycji wyjściowej. Jeśli tak, zróbcie to ćwiczenie przed lustrem i zaobserwujcie siebie. Pozycja musi być wyrównana od stóp do głów i brzuch na wydechu powinien się pod pępkiem zapadać. Super. Kolejne ćwiczenie przed nami. Nie potrzeba nam na razie teraz piłki. Kładziemy się na plecy. Najpierw pierwszą aktywację zrobimy sobie, gdzie damy dłonie na brzuch, dwie dłonie na brzuch. Będziemy brać wdech do żeber. Na wydechu gwizdek, opór i nasze dłonie, które są na brzuchu, podczas wydechu powinny się zapadać. Ok? 5 powtórzeń. Chwilka przerwy, jakby się zaczęło kręcić w głowie. Kolejne ćwiczenie będzie bardzo podobne. Znowu będziemy aktywować głębokie mięśnie brzucha. <clears throat> Dłonie się będą zapadać. Najpierw zaktywujemy brzuch i podniesiemy jedną nogę, trzymając brzuch. I później przerwa, rozluźniamy brzuch, noga wraca z powrotem. Ok? Zrobimy sobie dwa powtórzenia na prawą i lewą nogę. Gwizdek wkładamy.
Super, znowu chwilka przerwy, zwłaszcza na te oddechy. Super, naprawdę za pomocą tego gwizdka wzmocnicie głębokie mięśnie brzucha. Jest to bardzo fajna terapia, którą można zastosować właśnie stricte po porodzie, żeby wzmocnić brzuch. Super działa. Przechodzą również kobiety w trakcie ciąży, tak więc to są już troszeczkę inne ćwiczenia i dedykowane tylko po to, żeby wzmocnić brzuch, przy czym skupiam się wtedy bardziej na tym, żeby ten silny brzuch miał przełożenie na skurcze porodowe. To troszeczkę inna praca, ale teraz bardziej Wam pokazuję ćwiczenia, które wzmocnią głębokie mięśnie brzucha, jeżeli masz problemy z plecami, albo i masz mało stabilizacji z przodu ciała, albo jeżeli jesteś po porodzie i brzuch jest jeszcze słaby i chcesz zaangażować go i z powrotem, żeby wrócił do pracy, którą wcześniej wykonywał. <laughs> Pokażę Wam kolejne ćwiczenie. Nogi są zgięte na 90 stopni, gwizdek z powrotem. I tak, bierzemy wdech do żeber. Na wydechu aktywujemy brzuch. Brzuch zapada się i dużym palcem powolutku dotykamy podłogi. I znowu wdech, przerwa. Wydech. Aktywacja brzucha i druga noga powoli dotykamy podłogi. Okay? Wkładam gwizdek. Super! Tak więc przed nami, przed Wami bardzo parę fajnych ćwiczeń. Możecie je wykonać oczywiście w domu, nie jedną serię, a dwie, trzy serie. Sobie po prostu powtórzyć, żeby wzmocnić pięknie brzuch.